Co tutaj robi Destruktorka?
Cii, jest tutaj jako Loren. Rodzice załatwili nam opiekunkę.
Ach tak, przez to całe totalne unicestwienie?
Czego ty chcesz?
Loren, gdzie jesteś? Czekam w parku, gdzie mieliśmy świętować nasze połowiczne urodziny, tak jak zawsze.
Zapomniałam. Wkręciłam się w fuchę opiekunki.
Ech, wciąż się w to bawisz? Ostatnio, kiedy byłaś opiekunką, prawie skończyłem na patyku. I to w złym tego słowa znaczeniu.
A jakie byłoby dobre zna... Nieważne. Jestem zajęta. Wypraw sobie nasze połowiczne urodziny sam.
Ale...
Hej, Loren, brakuje nam żołnierza. Nie chcesz dołączyć do mojej armii? Musisz tylko być brutalna.
<laughs> Brutalna to moje drugie imię. Właściwie to tylko Ruth. Wchodzę w to.
Hej, Loren, wcale nie musisz dawać się w to wciągać.
Nie przejmuj się mną. Mam w sobie pokłady agresji do uwolnienia.
Okej, więc witaj. Nie możesz wciągać w to Loren, ona ma supermoce.
Przestań zmyślać, by tylko zyskać przewagę. Żołnierze, na pole bitwy!
Nie martw się, Loren jest miła. Na pewno będzie walczyła fair. No tak, mamy kłopoty.
Słuchajcie, żołnierze! Zasada numer jeden w walce na poduszki: nie mamy zasad!
Tak!
Zasada numer dwa przeczy żelazności zasady numer jeden, bo w istocie walka na poduszki ma zasady.
Co takiego?
Zaraz, co? Na przykład zasada numer trzy brzmi: przekraczasz granicę, odpadasz.
Skoro tworzysz zasady, może wyżsi będą walczyć na kolanach, żeby było bardziej fair dla małych.
Wkroczyłeś właśnie na teren bólu i udręki Bailey. Lista mieszkańców ty.
Popełniłem błąd przychodząc tu.
Kto ostatni przy drzewie, ten cienias i łamaga!
Kto pierwszy przy drzewie, ten najlepszy w szkole!
Brakuje mi kogoś do kłótni i walki. Hej, ma pan jakiś rower z napisem to nic, że siostra mnie rzuciła i tak dobrze się bawię? Niezły ubaw spędzać czas samemu, prawda, przedni Lyle? Totalnie tylni Lyle! Tak powinno być już na zawsze! Możesz to powtórzyć? Okej, tak powinno być już na zawsze. Ech.
Nie gadaj, bo to nie czas na fakty suche. Lepiej weź się, chłopie, w garść i chwytaj za poduchę. Teraz pora na mój ruch, wiem, że się posypie puch. Jeden szczegół nie ma reguł, więc uważaj na brzuch. Czy ja właśnie widzę na twym czole pot? Może podejdź tu bliżej, a nie chowaj się w kąt. Nie bój nic, dla każdego tu się znajdzie coś. Poduszek czeka ze sto, a w nich wieża dość. No, no chodź, alpakę wolisz czy gęś? Ja jestem za poliestrem, ale wybierz, które chcesz. Żeby skończyć tę grę, nie ma szans. Twój błąd, nie piżama party, ej, to jest wojna, ziom. Zniszczenia oraz kontuzje raczej rzadkie są, ale zapamiętaj, że to jest wojna, ziom.
Widzę ogromne podobieństwo.
Tylko czemu taki ciapkowaty?
Sztuka nowoczesna, daj mi spokój.
No dobra, koniec przerwy. Ding, ding!
Przygotuj się na płacz, Bekso!
Za chwałę!
Aaaa! Jakim cudem przesuwasz mnie do tyłu?
Jestem tak zbudowana!
Poduszkowe łupy!
Już czuję smak zwycięstwa!
Czy smakuje jak trawa?
Nie? Teraz tak.
Pomocy!
I po tobie!
A! Żołnierzu! Wytrzymaj! Nie opuszczaj nas!
Powiedzcie mamie, że kocham jej zapiekany ryż. Przypomniałem sobie o szamce. Idę do strefy rannych na przekąskę.
Smacznego! Moja mama zrobiła nam krokiety z wieprzowiną!